Halo, halo, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Romi, a to jest mm, odcineczek, jak już po tytule widzicie, jak zarabiam dokładnie pieniądze. Powiem wam tutaj kilka rzeczy, z których ja osobiście zarabiam pieniądze, niekoniecznie to jest polecony odcinek, jak zarabiać pieniądze, tylko to jest aktualnie jak ja zarabiam pieniądze, jak ja szybko biję level, bo ostatnio dostaję bardzo dużo pytań: Romi, gdzie dobiłeś się tak szybko ten level? Romi, Romi, Romi to, Romi, Romi, dlaczego tak szybko? Romi, ale jak ty to robisz? Yy, Czy dużo zapłaciłeś za y, magmę, czy, czy w ogóle? Spokojnie, wszystko odpowiem po kolei. No ale na sam początek chciałem was bardzo serdecznie zaprosić do pozostawienia komentarza, tylko komentarza, bo zależy mi na tym, żeby seria z Nostale się utrzymała. Jeżeli lubicie moje pogadanki i chcecie, żeby było ich więcej, to rzućcie jakiś temat, który chcecie, żebym o- obgadał, albo zadawajcie po prostu pytania i może zrobię coś na zasadzie takiego, może nie Q and A, ale będę odpowiadał na wasze pytania dotyczące nie tylko Nostala i wszystkiego. Oczywiście w tle sobie troszeczkę dzisiaj posiedzimy, bo czekam na lot. Aktualnie jest godzina, aby was nie okłamać, yy, u mnie piętnasta dwadzieścia cztery, to jest szesnasta dwadzieścia cztery polskiego czasu. Więc yy, tak, siedzę na lot, czekam na zbiórkę i w ogóle trzeba expić, wiadomo. To zaczynamy od samego początku, tak? Intro kiedyś będzie, coś może kiedyś z intro pokombinuję oczywiście, ale przechodzimy już do mm, samego końca tego, co chciałbym wam przedstawić tutaj. I jak to tak do końca bywa? Zacznijmy może pierw od y, levela. Jak ja szybko wbiłem level? To jest tak. Zakładając to konto, miałem pokazywać drogę od pierwszego do, może nie dziesiątego, ale takie początkowe e, levele i w ogóle co i jak, jak z S P i takie różne. Ale tak jakoś postanowiłem, że hmm, na dobrą sprawę i oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam każdego, kogo miałem pozdrowić, a y, po prostu jest tego tak dużo, że nie będę wymieniał listy, bo że gdzieś może jak będę to obrabiał, może jeszcze obrabiał, bo teraz mam zamiar więcej materiałów obrabiać, jakoś to zrobić. Ale wracamy do samego tego, jak wbiłem level. Jak to się narodziło ogólnie? Narodziło się sam fakt tego, że wpadnę, mm, padł pomysł od jednego z moich widzów, żebym zrobił nową postać i pokazał, jak to jest właśnie wbijać tak od pierwszego do jakiegoś tam levela. Mamy do dziewięćdziesiątego, ale taka seria już pewnie gdzieś tam jest i nieraz była, a mm, jakby to powiedzieć, <clears throat> żeby was po prostu nie nudzić, to to nie do końca było na, nie byłem w siłach tego zrobić, bo nie chcę was po prostu okłamywać i nie tylko ja expiłem na tym koncie, bo mam zaufaną koleżankę, bardzo serdecznie pozdrawiam Ziankę oraz pozdrawiam jeszcze Blaza. Będziecie wiedzieć, o kogo chodzi, to tą osobę, która przyczyniła się do wbicia tak szybko mojego levela, bo kiedy ja jestem w pracy, to po prostu one czasem są na moim koncie, więc po prostu jak czasem nie odpisuję lub po prostu nie odpisuję na wasze komentarze, to czasem jest to, że to nie ja jestem na koncie, ale jak jestem, to staram się wam odpisywać. A raczej na to, co do mnie piszecie na szepcie. Ale wracając już do samego <clears throat> wbijania, to pomysł był dosyć dobry, ale troszeczkę wykonanie leżało, bo e, pokazywanie przechodzenia wszystkich e, czasoprzestrzeni, wszystkiego po kolei jest takie monotonne i nie do końca wiem, czy każdemu by się to spodobało. Każdy wie, jakie są misje, no chyba żebym zrobił tak obszerny odcinek, żebym czytał jeszcze e, całą fabułę i opowiadał o fabule gry, która jest, e, nie wiem, czy dosyć ciekawa, nigdy mnie to nie interesowało jakoś.
E, dialogi, które rozmawiam nagle ze sobą, potem z krzakiem i coś jakiś, e, coś się tam jeszcze dziwnego odzywa, mnie zniechęciły i czytania tony, tony, kurde, dosłownie e, linijek wierszy pisanych. Nie, nie, ja dziękuję <laughs> bardzo, to nie jest dla mnie naprawdę. Najlepiej taktyczny e, escape albo tam strzałeczkę przesunąć i koniec, zakończ rozmowę i lecimy dalej do questa. Jak ja to wbijałem? To powiedzmy tak, od pierwszego tam tego pięćdziesiątego levela to tam szło trochę mozolnie, bo nie bardzo się potrafiłem odnaleźć, gdzie mam się tak na, na dobrą sprawę expić. I teraz to, co ja, ja expię, to jest takie porównanie, bo nie mam dziewięćdziesiątego levela, a mam olejki, czyli teoretycznie mogę na wulkan chodzić, na który też chodziłem. Więc zacząłem chyba expić od groszków standardowo, za Minilandem, żeby dobić sobie tylko do... Nie, nie, przepraszam, ja nie dobiłem do pierwszej S P. Od samego początku chyba gdzieś byłem na gołębiach pierw, potem ktoś mnie gdzieś jeszcze wziął. Pamiętam, że na małym levelku wziąłem trzydziesty któryś level i po prostu wziąłem, żeby pójść na magmę. Tak. Poszedłem na magmę w takim małym levelku. I dopóki chyba nie założyłem mojego wulkanu, bo pierwsze S P było wulkanu, to chyba nie miałem wtedy S P i nie robiłem za bardzo misji, bo po prostu wolałem sobie nadrabiać level, bo leciało to na wystarczająco szybko. A jakoś tak powiem szczerze, że już przeszedłem na pierwszy lot, na pierwszym lot z pięćdziesiątego piątego levela wbiłem na sześćdziesiąty pierwszy i trochę, takie sześć pełnych leveli wbiłem, takich pełnych, pełnych. Potem zacząłem robić misję i misję aktualnie na osiemdziesiątym piątym levelku mam zebrać serce ognistego Slade'a. <clears throat> I tak się to jakoś zaczęło, tak po kolei jakoś leciało, no ale <laughs> co tu się dłużej rozwodzić. Czy dużo wydałem na magmę? No na magmach przesiedziałem już trochę godzin i przyznam, jest to opłacalne do levela, do kiedy nie możesz chodzić na lot. Na lot potem jest to dużo bardziej opłacalne, bo wbija się po prostu znacznie więcej. To się dużo lepiej kalkuluje i moim zdaniem nie opłaca się chodzić na magmę, kiedy się nie ma, kiedy się nie dostaje, chyba że na zalot dostajesz mniej niż dziesięć procent, wtedy na magmę się bardziej opłaca, bo na magmę średnio leci chyba na osiem, osiem czy osiem, dziewięć, coś koło sześć, siedem procent. I to jest równowartość chyba jednego lot z odpałem, coś takiego. Że wiesz, tam magma tutaj fajnie sobie siadam, wiesz, tam na przykład znajomi mi brali, to tam im płaciłem. Standardowo oczywiście nie, nie mówię to, że e, wykorzystywałem to, że ja tam jakieś filmiki wrzucam, czy, czy, czy coś i ktoś mnie za, za, za darmo chciał brać, nie, a wręcz przeciwnie. Zostawiałem propozycję, mogę cię poekspić za to, że tam nagrywać filmiki czy coś, to wezmę od ciebie więcej, bo ty masz więcej pieniędzy. To jest po prostu logika ludzi, tak. Wracając teraz do zahaczyłem o pieniądze, to jest tak, <clears throat> kończąc jeszcze ten temat samego expienia, to myślę, że to było raczej na tyle, bo moje expienie opierało się głównie na lot i na yy, lot i, żeby was nie okłamać, magmy. Misje na razie stoję na misjach, bo nie bardzo mam chęci je robić, są po prostu nudne, kiedy robi się je po raz dwudziesty czy trzydziesty te same misje, jak nie więcej. Tylko miałem naprawdę dużo. Na tym koncie sam mam trzy już postacie, którymi jedna ma skończone wszystkie questy, drugą gdzieś tam stoję chyba po pięć pięć C P, właśnie hashtagiem Romi, a tym prawilnym moim magiem to robimy tak. Co do planu dal-, dalszego maga.
To po prostu planuję zostać na osiemdziesiątym ósmym poziomie, ewentualnie dobić dziewięćdziesiąty, ale niekoniecznie przez pryzmat tego, że chcę mieć E Q na dziewięć zero. Zostaję na osiem osiem i E Q na osiem osiem kupuję i po prostu chcę zrobić tak, że mam zamiar zrobić jednego z najsilniejszych magów na osiem osiem levelku. Będzie to ciężko zrobić, bo pieniądze, jakie trzeba w to wpakować, jeżeli chodzi o sam nakład, nie, nie, nie z mojej kieszeni, ale z mojej kieszeni, no bo wiecie, no. A mi się tu słońce śmiesznie, śmiesznie odbija. Wiecie, to są jednak nakłady pieniężne, które muszę tam na to jakieś przeznaczyć, to są duże dosyć kwoty. Wiem, że to nie jest tak jak na przykład tam osłonki, kogoś sobie kupił osłonkę za trzy i pół K K K, ale to i tak są takie mm, porównywalnie pięćdziesiąt procent tego by musiał dać na ten ekwipunek, to jeszcze nie cały. No a teraz same pieniądze, jak ja zarabiam, dużo osób mnie o to pyta, Romi, jak ty zarabiasz i w ogóle. Na początku robiłem tak, że koło fortuny, które, zacznijmy od koła fortuny, koło fortuny jest to też część forma zarobku, ale dosłownie może jest taka, żeby was nie okłamać, taka? A, aż mi przestało wycinać, ciekawe. Taka forma zarobku, bo no to jest, się mi nie zwraca. Pierwsze koło fortuny mi się chyba zwróciło najlepiej, bo z zakręcenia zarobiłem potem trzysta K K i to było fajne wtedy. A potem zacząłem robić te konkursy i konkursy były fajne, bo mam tak dużo widzów jak teraz, dzięki też w sumie tym konkursom. Konkursy robiłem, ale pomyślałem, kurde, robię konkursy, a ja z tego nic kompletnie nie mam, dosłownie nic z konkursów. Tylko waszą wdzięczność, co, co i tak jest bardzo fajne i w ogóle, ale sam fakt tego, że jednak przeznaczyłem na to jakąś kwotę pieniężną, nie mam z tego kompletnie nic, więc postanowiłem, że na razie konkursami się obejdziemy bez konkursów. Myślę, że może konkurs jeden na miesiąc lub na dwa miesiące, taki jakiś średni lub średniej wielkości lub większy byśmy zrobili i to by wystarczyło w zupełności, bo myślę, że nie ma sensu pchać dalej się w konkursy, rozdawać wszystko, skoro planuję zrobić jednak takiego kurewsko mocnego tego maga. Sam, sam fakt jak zarabiam. Aktualnie na koncie mam tyle pieniążków, jak widzicie oczywiście. I tak jeszcze mi brakuje jakieś trzysta K K czy czterysta prawie K K na mojego seta samego na, dla maga, żeby całego walnąć, ale myślę, że to raczej nie będzie większym problemem. Jeżeli chodzi dalej, jak ja zarabiam? Zarabiam oczywiście na reselu. To dużo ludzi mówi, Romi, zrób odcinek pewnie o reselu. Jak reselujesz, to zrób, powiedz, na czym reselujesz. Na wszystkim. Kupuje się wszystko, niekoniecznie z tej postaci to kupuję, bo nie kupuję tego z tej postaci. Wiadomo. <clears throat> Jeżeli się już robi to i kupuje się to i... Jeżeli chcecie reselować, musicie pamiętać o pewnej... Nie chcę wam mówić, jak powinniście reselować, bo każdy reseluje według własnego uznania. Każdy ma jakąś swoją marżę, które narzuca na to, wie ile chce zarobić z danego itemka. Jeżeli chcecie się bawić więcej, możecie kupować większej ilości w mniejszej cenie, lub po prostu jeżeli macie zarobić na czymś dwa lub trzy ka i kupujecie tego piętnaście staków i wiecie, że wam to zejdzie, bo to jest towar, to jest towar chodliwy, wtedy jest to opłacalne, bo jednak zrobienie Tych dwustu k ze staków, czyli jakieś dwa K K lekko, jeżeli to po prostu schodzi jak przysłowiowe ziarna mocy na nubku, to, to jak najbardziej tak. No, jeżeli wiecie, taki średni zarobek, jeżeli chcecie naprawdę, w moim wypadku jest takie minimum w tych większych kwotach dziesięć K K, piętnaście, to dopiero taki sobie zostawiam ma-, margines tego, co kupuję, a za ile mogę sprzedać, wiadomo, to za ile ja wystawię, to jeszcze każdy będzie chciał stargować z dwa lub trzy K K i to jest normalne, nawet pięć, dziesięć, piętnaście, w zależności co dokładnie wystawiam, tak? No dlatego aktualnie się nie zajmuję, znaczy zajmuję się resellem w wolnym czasie, a tego wolnego czasu mam niewiele, ale mam jeszcze kilka osób, co się tym też zajmuje i po prostu, wiecie, przeznaczenie pewnej kwoty danej osobie, masz tu tyle i tyle pieniędzy, mnóż to po prostu, mnóż to i mnóż to i to tak też działa. Mnożą te pieniądze, a potem dostają z tego jakiś tam procent tego, co zreselowały, tak? Jeżeli zreselowałeś, dajmy na to przez, od, od jednego K K powiedzmy, nie będę mówił dokładnie ile, bo to jest moja, to, to jest moja tajemnica z osobami, którymi po prostu mam zaufanie i tak mi reselują i, i, i tak jest, no to co mam poradzić, no. Więc to też jest forma zarobku, wiem jak to powiecie, Romi płaci ludziom, żeby im zarabiali. Nie, ja przeznaczam, można to nazwać, że jestem inwestorem. Inwestuję w ludzi, którzy oni te pieniądze mają je pomnożyć. Skoro je pomnożą, dostają z tego jakiś tam procent, tak? A do mnie idzie cała kwota i ja im oddaję jakiś tam procent tego, co zarobili. I to jest dosyć fajny sposób zarobku, bo jeżeli ktoś ma dużo wolnego czasu lub nie chce mu się expić lub coś i szuka innego, to właśnie robi to w taki sposób. Takich osób nie mam dużo i to nie są kwoty w dziesiątkach osób, bo tak się nie da, bo mnie po prostu na to nie stać osobiście. I kwestie zarobkowe jeszcze, jak to u mnie wygląda, czy coś dropię? No nie bardzo, nie mam teraz na to czasu, ale tam piórka anioła widziałem teraz są bardzo fajnie w cenie i jeżeli wam się uda coś taniej kupić, to kupujcie w dużych ilościach, bo to zawsze będzie schodziło. Ech, miałem też zrobić filmik o tym, żeby się wypowiedzieć na tematy zmiany S P, ale Multi-Rivals to zrobił i może zostawię tam gdzieś adnotację do jego filmików albo coś takiego i zobaczę, bo ostatnio właśnie wchodziłem i patrzę, zrobił cały fajny opis stricte wszystkiego, co się pozmieniało w każdej S P, na każdej, na każdej po prostu klasie postaci i to jest fajne, to zrobił to ciekawie i tak stricte tego brakowało, żeby nie pokazywać tak jak ja to robię w Romi pokazuje w mojej serii, gdzie pokazuję S P partnera, nie opisując dokładnie ich, ich tego, co robią, tylko oceniając ich przydatność, tak? Do tego, jakie one tak naprawdę są. I no tak to po prostu jest. Nic więcej, bo do dodania nie mam. Myślę, że jeżeli chcecie więcej odcinków z moim takim monologiem pogadankowym, czy coś takiego, to jak najbardziej zapraszam was oczywiście. Jeszcze do zostawienia komentarza z pytaniem lub, lub po prostu cokolwiek z pomysłem na serię lub coś, bo no nie chcę, żeby to się seria u mnie zakończyła tak szybko, że skończy na tych dwudziestu trzydziestu odcinkach z Nostale'a. Chcę to podciągnąć jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Ale dajcie znać, czy wolicie też arenki, żebym nagrywał. Widziałem, że tam trochę osób obejrzało te arenki na odpala albo wcale, z czego dumny nie jestem, ale to ma oglądalność i to ludzie chcą oglądać. Skoro chcecie więcej arenek, Myślę, że na weekendzie uda mi się coś zrobić, a jeżeli jeszcze chodzi o sam fakt tego, że nagrywam ostatnio jeszcze Lola i też LOL się bardzo będzie dużo pojawiał Lola i miksiory, miksiory przede wszystkim, jak sobie trochę bardziej ogarnę, bo na razie jestem na poziomie mm, porównać yy, zaawansowanego informatyka, który zajmuje się obrabianiem filmów, to ja, to ja jestem mm, pasztetem, który leży na jego ka- kanapce, którą właśnie je, bo nie ma czasu zrobienia nic innego. To to jest mój poziom obrabiania filmów, co zresztą widzicie i dopiero się tego uczę i mam nadzieję, że jakoś to szybko załapę. Ale to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i wysłuchanie mojego monologu, jak to oczywiście się zarabia teoretycznie lub jak się wbija szybko level. No i co? To tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć. Kursor mi zniknął. Halo. Aha, bo tu jest. <laughs>